Cześć, ja jestem Gorn i to jest już przed wami trzeci odcinek naszej serii Zagrajmy w World of Warcraft, czy jak to woli, to jest taki poradniczek na temat tej gry. No i w dzisiejszym odcineczku chciałem z wami pogadać jeszcze raz o klasach, które występują w tej grze. Czekajcie. O klasach. Wiem, mam tą świadomość, że rozmawiałem z wami o tych klasach w pierwszym odcinku, ale to było takie bardziej niedoskonałe.
What is your hurry?
Powiedziałem wam tylko, co robią te postacie i przechodziłem od razu do drugiej postaci, żeby to jakoś szybko upłynęło, żeby nie dojść do tych 20 minut, których bym nie chciał osiągać w tej serii. No i dobrze. Więc my będziemy iść do tego miasta, będziemy sobie robić questy i ja wam będę oczywiście... A, czekajcie, zabiję sobie te mopki. Ja będę oczywiście wam opowiadać o tych wszystkich klasach, które występują w tej grze. To co? To może pierw zacznijmy od tych postaci, które ja bardziej znam. To co? To pierw może Hunter. Hunter, czyli łowca. Ma swojego peta, czyli zwierzaczka, który ma za zadanie działać jak tank, czyli osoba, która przyciąga wszystkie mopki, czyli naciskamy na przykład lewym przyciskiem myszy na... Patrzcie, mamy tutaj w ekwipunku, to jest nasz ekwipunek, a tutaj byśmy mieli ekwipunek i te wszystkie skille od pecika. Mamy sobie taką łapkę, naciskamy i biegnie do losowego, którego wybierzemy, moba, czyli chodzi mi tutaj oczywiście o jak to się nazywa? Potworka. I oczywiście go atakuje i my po prostu sobie z daleka nawalamy. Ma za zadanie Hunter robić dobry dosyć DPS, albo on też pula na przykład, jeżeli team nie chce na przykład skilli marnować, to oczywiście, jak to dojść? A tutaj. To oczywiście Hunter ma taką zdolność, że może pulać postać, czyli atakować i leci to oczywiście na tanka. Wybieramy osobę, na którą ma polecieć ten... Kurczę, gdzie mam iść? Ten mob. No i tak wygląda. Oczywiście posługuje się łukiem, który ma za zadanie zadawać oczywiście te większe obrażenia. Ma też tam jakieś mieczyki, ale to jest bardziej do takiej MDPS-owej walki. No i co? To tyle. Ma tam jeszcze jakieś tam trapy, czyli oj cholera. Zakładamy sobie na ziemię trapa, który ma za zadanie czekać na przeciwnika. Jeżeli przeciwnik wejdzie w tego trapa, my automatycznie wchodzi w to i na przykład jednym z jego trapów są węże, że na przykład go atakują, tam jakiś tam DPS zabierają, ale zabierają tak, że ich jest mnóstwo i jakoś tak się sumuje ten DPS i jakiś tam ciosy dostaje. Drugim trapem jest spowolnienie, czyli to są taki lód. Ice coś tam, ice chyba slow. Ma to za zadanie robić za spowalnianie, czyli między innymi ma spowolnić przeciwnika na przykład, żeby nie szedł do nas. Tak? Kolejnym jest po prostu mamy takie coś, że może go po prostu jakoś tam oszołomić na 5 sekund, że możemy szybko uciec. Ma też takie coś, że na przykład jak na nas idą moby, mamy mało HP, możemy użyć Fade Downa. To jest takie coś, że mamy taką czaszkę i po prostu naciśniemy to, to niby jesteśmy martwi, ale tak naprawdę nie jesteśmy martwi. Czyli jest to jakby takie oszukanie naszego przeciwnika. Okej, weźmy sobie zadanko.
You have the eyes of one who has traveled much.
Akcje. O, wszystko po jednym trzeba zrobić. Co my tu musimy zrobić? Chyba to. Okej. I tak. Okej, to o Hunterze wszystko może powiedzieliśmy. No i to jest taki RDPS. Teraz możemy sobie opowiedzieć o Rogue, czyli łowca, ale jak to powiedzieć? Złodziej. Chyba złodziej to jest. I tak, co mogę o nim powiedzieć? Jego atutem największym jest działanie w chowaniu się. On ma być cichym zabójcą, on jest niewidzialny, podchodzi do swojej ofiary i atakuje ją oczywiście i mają zamiar jak najszybciej zabić. Rogue jest jedną z najtrudniejszych postaci do ekspienia, ponieważ... A czy na globalu jest prostą, ponieważ to instancje, ale na prywatnych serwerach jest najtrudniejszą postacią.
What wisdom do you seek? May the red crane live.
Cholera. Aha. Jest jedną z najtrudniejszych postaci do ekspienia, ponieważ... Uhuhu. What the fuck? What the fuck? On taki ciężki ten boss jest. A okej, to bijemy go. Jest to najtrudniejsza postać do ekspienia. I jego atutem jest tylko, że ma sztylety i w niewidzialności atakuje różnych ziomali. Więc dobra, kolejna postać, którą byśmy mogli sobie opisać. Może bym poszedł takim drukiem, że Hunter, Rogue. I teraz mógłbym ocenić sobie Warriora. Warrior. Warrior osoba ofensywna, atakuje z miecza lub tarczy. Ma miecz lub dwa miecze, lub dwuręczną, lub miecz i tarcza, które pozwalają mu na mniejszy DPS, ale więcej żyje. Może być albo MDPS-em, Albo tankiem, ale ja wam polecam bardziej tą drugą opcję, ponieważ zazwyczaj jak... Znaczy zazwyczaj na pewno jak mnie oglądacie, to grać na prywatnych serwerach i o globalu nie ma co mówić, bo na globalu wszystko się przyda, ale na tak prywatnych serwerach bardziej tanki, ponieważ oni są najbardziej potrzebni, czyli że przyciąga postacie, mobki i one go biją.
Tell me of your travels.
O, kolejny, piąty poziom mamy.
Slow down. Life is to be savored.
A to co to jest? Quest item mamy. O, ho, ho. Czekajcie, 4, 6. Oczywiście lepszy, będziemy większy damage zadawać. Dobrze, więc gdzie mam teraz iść? Tutaj. No i tak, Warrior taki jest takim tankiem. I po prostu ma tam skille takie, że dostaje powera, że ma furia, że na przykład niszcz ma wyjebany. I... Czekajcie. Tutaj musimy iść. I po prostu dostaje taką furię. I po prostu daje większy DPS. Nie to. Okej. No i co z tym mamy zrobić? Aha. O. I bardzo dobrze. O, tu dajemy questika od razu. Oddajmy sobie tego questiczka i one hand. I to jest niepotrzebne. Tak wam powiem. Aha, trzeba iść do kolejnej lokacji. Dobrze. Więc uciekamy z tego. I okej. Więc to już wam powiedziałem, tank. Dostaje fury, tam atakuje, może być tankiem, MDPS-em. Kolejna. Może paladyn. Paladyn może być zarazem tankiem, MDPS-em, jak i healem. Heal, który leczy cały team i nie można... Jak po prostu zginie, to już nie będzie heala w party. I będzie po prostu heal jest najpotrzebniejszy tank. DPS tam mało, pół biedy. No i dobrze. Paladyn. Nie wiem, jak mam powiedzieć o tej postaci. Ona może robić wszystko w expieniu. Ona może po prostu wszystko.
Greetings, Wanderer.
Może się leczyć. Puszcza taką bańkę, że jest nieśmiertelna w 30 sekund i ładnie się bije boss, naprawdę. Polecam wam tą postać też. W ogóle. Heala się, ma dużo damage'a, wszystko. Ono to jest wszechstronna postać. Dobrze, kolejna postać. Opowiem wam o druidzie. Druid, jak sama nazwa wskazuje, może się zamieniać w różne zwierzęta.
Tell me of your travels.
W WoWie można się zamienić w niedźwiedzia, to jest pierwsza forma w całym WoWie.
Welcome.
Drugą formą jest taki tygrys, którym się expi już chyba do końca gry. Yeti, który można być RDPS-em, MDPS-em tygrys, niedźwiedź to jest tank i heal, drzewko takie. I możemy być jeszcze taką foką. A czy dużo jest form, wam powiem.
Welcome, Hyo. The people have missed your war.
Jeszcze można być taką foczką, że możemy w wodzie szybciej pływać.
You have conquered every challenge I put before you.
I to jest naprawdę bardzo przydatne.
You have found Hyo and brought him safely to the temple.
Okay.
There is a much larger problem we face now, my students.
Nie rozumiem.
Shen Zin Su is in pain. If we do not act, the very land on which we stand could die, and all of us with it.
To jest trochę denne.
We need to speak to Shen Zinsu and discover how to heal it.
Powiem wam, że ja tego nie chcę.
And to do that, we need the four elemental spirits returned.
To mi się naprawdę nie przyda. Wolę to. To jest naprawdę lepsze.
Yo was the first.
Nie chcę tego.
G, I would like you to go to the Dailo farmstead in search of Wu Gao, the spirit of earth.
Ale ja tego nie chcę. Mam lepsze. Co mi daje to? Nie chcę. To mi jest naprawdę niepotrzebne. Wciskają mi item, który jest słabszy od tego mojego pierwszego. Dobra, druid też wszechstronna postać. Do wszystkiego. Można grać wszystkim tą postacią, naprawdę. Polecam wam tą postać. I trzeba iść drugą stroną. Polecam wam naprawdę tą postać, jest wszechstronna i ogólnie. Dobra. Więc teraz możemy sobie porozmawiać o Warlocku. Warlock. Osoba RDP Ranked Damage per Second. Jak wolicie. Postać, która powinna zadawać największy damage podczas rajdu. Plus z inną postacią, ale zaraz wam o niej opowiem. Polega na tym, że ma impa i ma swojego tak jakby Huntera, ale Hunter ma peta, a Warlock ma impy, voidy i sekretenty, czy coś tak. I na początku jest imp, który przyciąga też mopki i wybijecie. Warlock polega na tym, że ma klątwy. Czekajcie, a myślałem, że mnie atakują. Jakieś pandy, Warlock polega na tym, że ma swoje klątwy i w tych klątwach po prostu zabiera jakiś tam damage co sekundę. I to jest właśnie bardzo fajna postać, też jest najprostsza do expa. No i tak mówię, RDPS i ma te klątwy, tylko na klątwach jedzie i ma swojego po prostu impa. Prosta postać, rzucasz klątwy na moba, imp leci albo void i po prostu szybki dead tej postaci. Na boss też bardzo fajna postać, więc polecam. Kolejna postać to jest Mag. Mag już jest podobny do Warlocka, tylko ma robić największy DPS, ale różni się tym, że od Warlocka tym, że nie ma klątw. Ma takie jakby fireballe, frosty, ale tu chodzi o talenty, które dacie. Ja wam polecam w magu talent tam, gdzie masz fire blasty.
What do you need?
Ten co ja mam, Fire Blast, tak.
Enough of that.
I właśnie to jest właśnie bardziej ofensywne, wam powiem. Jest do dobrego damage'u. Jo!
Czym ja jestem w ogóle? Zaraz opowiem o kolejnej postaci.
It's good to see you.
W Armor, Wajsty. Okej.
It's good to see you.
Co my tutaj mamy? A nie, dopiero musimy sobie to zdobyć. U la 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 la. Patrzcie, widzicie, ile HP wzięło mu? Dosyć dużo. Nie, to raczej nie. Oho. Dobrze. Jestem jakąś żabą. Zobaczcie sobie. Okej, jeden. Tutaj musimy zbierać jeszcze, okej. Więc o kim byśmy mogli sobie teraz jeszcze pogadać? Pogadać możemy sobie o szamanie. Szaman, postać, która też jest uniwersalna, może być NDPS-em, healem i RDPS-em. Dużo. Dużo jest tych, wam powiem. No i tak, do expa ma swoje totemy, które dodają jakieś tam buffy, czyli że macie na przykład tutaj, wiecie, ja mam takiego buffa, że jestem żabą, ale dodają takie coś, że na przykład co 5 sekund będzie wam się dodawać HP, jakiś attack power, że zadajecie większy damage. Na tym właśnie polega ta postać. Strasznie mi się podoba. Chociaż ja nigdy nie grałem. Naprawdę. No i tam totemy. Jakieś tam ma ten buffy. To tak bardziej do tego jest ta postać. Nie chcę was jakoś okłamywać. I kogo my jeszcze nie opisywaliśmy? Powiedzcie mi. Naprawdę, nie pamiętam, nie wiem. Muszę sobie pomyśleć. Tego sobie zaatakujemy, będzie nas atakować non stop. Okej. I kończę go tym. A nie myślałem. Okej. Kim ja jeszcze tu jeszcze nie rozmawiałem, a jest bardzo ważną postacią. Ej, no naprawdę, o kim ja jeszcze nie gadałem? Już jest więcej postaci. Nie rozmawiałem o... Cięż wszystko powiedziałem o Monku, ale o Monku nie chcę wam nic mówić, bo nie wiem. Nic nie wiem o nim, nic. Naprawdę. Nie chcę was okłamywać jak coś. To byłoby bezczelne z mojej strony. Zaczekajcie. O kim ja wam jeszcze nie mówiłem? Ajajaj, to on... Cholera. O, chciałbym wam jeszcze coś przytoczyć. Już będziemy zaraz kończyć odcineczek. Ale... Cholera. Jeszcze ktoś był na 100%. To jest niemożliwe, żebym zapomniał. Training. Co jeszcze muszę zrobić? Jak tu wejść?
O kim ja jeszcze nie rozmawiałem? A trzeba rozmawiać. Naprawdę. Zaczekajcie. Cholera. Priest. Coś mi przyszło. Priest. A więc Priest też rzuca klątwy. Priest jest tylko healem i RDPS-em. Że ja zapomniałem o takiej postaci. Cholera. Training Belt, co to jest w ogóle? Co to mam zrobić? Wiecie może? A lot. Cholera, nie wiem. Priest też rzuca klątwy. Jest taki jakby też dobrym RDPS-em. Robi firy, że na przykład uciekają od niego. Zaczekajcie. Ja to skoczyć? Nie, wątpię. Ej, no nie wiem, co tam zrobić. Oddam te kościki. Skończę ten odcinek i spróbuję to sam zrobić. No i tak, o Prieście już powiedziałem. No te firy puszczę ma klątwy i takie tam. Już chyba o każdym powiedziałem. Już o każdym powiedziałem, tak. Nie ma tu już żadnej postaci do mówienia. Znaczy klasy. Kto tam jeszcze był? Wszystko już, nie. Potem sprawdzę jeszcze. Ale chyba wszystko.
Patience is the highest virtue.
Żebym się... Have you done asked of you?
It's good to see you.
Ulululu. Oluju. Tak wam powiem. Potem spróbuję sam zrobić to zadanie. Nie wiem, gdzie to trzeba, jak to trzeba zrobić. Może jakoś na mało trzeba wejść, zaczekajcie.
Slow down.
Jeszcze spróbuję zrobić zadanko.
Enough of that.
Tutaj mamy. Aha! Nie, tą górką trzeba wejść chyba jakoś. Oluju. Zobaczmy. Trzeba to jakoś wejść? Nie, raczej nie. Potem to sprawdzimy. To ja się z wami żegnam. Na razie.